We've designed this telescope specifically to see the universe in infrared light.
Zaprojektowaliśmy ten teleskop, żeby widzieć wszechświat w podczerwieni.
The most distant galaxies are so far away that they are emitting all of their light as infrared light, light that's a little bit more red than what your eyes can see.
Najdalsze galaktyki znajdują się tak daleko, że emitują promieniowanie podczerwone, niewidoczne ludzkim okiem.
Even if we had a telescope like Hubble, a visible light telescope that was much, much, much bigger, we still wouldn't be able to see the light from these first galaxies.
Nawet gdyby teleskop Hubble'a odbierający światło widzialne był znacznie większy, i tak nie pokazałby światła pierwszych galaktyk.
While we designed this telescope to primarily study early galaxies, the fact that it's so big and so powerful means that it will have unprecedented capability in helping us learn more about exoplanets, about planets orbiting other stars, in particular about whether or not any of the nearby planets might be potentially habitable.
Teleskop Webba projektowany był z myślą o badaniach wczesnych galaktyk, ale ponieważ jest tak ogromny i potężny, umożliwi zdobycie bezprecedensowej wiedzy także o egzoplanetach. Ważne jest zwłaszcza to, czy któreś z tych nieodległych nadają się do zamieszkania.
The way it will do that is by looking at the molecules that are in that planet's atmosphere.
O tym będą świadczyły cząsteczki w ich atmosferze.
It would be able to detect methane, carbon dioxide, water vapor.
Teleskop wychwyci metan, dwutlenek węgla i parę wodną.
Where there's water, there's usually life.
Tam, gdzie jest woda, zwykle jest też życie.
It's not a stretch to say that this telescope is our next sort of giant leap in our search for life in the universe.
Teleskop jest ogromnym krokiem w poszukiwaniach życia we wszechświecie.